Dotąd w tanim przetrwaniu sklepu Action jeszcze nie było. Było Pepco, była Biedra, był Lidl. No ale teraz właśnie Action. Przejrzałem wreszcie asortyment sklepu. Jest tam cała masa ciekawych przedmiotów. Część pewnie do niczego się nie nadaje. Część być może jest fajna, tania i przydatna jednocześnie. Sprawdzimy, zaczniemy od tej kuchenki gazowej. Na pudełku ładne, klimatyczne zdjęcia obrazujące używanie tej kuchenki. Sama kuchenka, czy jest ładna? No to jest kwestia dyskusyjna. Kolor taki jakiś mało leśny. Kształt? No, ogólnie ona mi nie przypomina za bardzo kuchenek takich typowo bushcraftowych, ale logo z niedźwiedziem zdradza, że na pewno nadaje się ona do lasu. Co rzuca się w oczy tak na sam początek? No przede wszystkim ten palnik. Nie jest składany, ale mimo to sprawia dobre pierwsze wrażenie, dlatego że jest bardzo stabilny. Ja mam ze sobą taki czajniczek od Helikona. Jeżeli coś tutaj się trzęsie, to prędzej ten pieniek niż sama kuchenka. W dodatku szeroki palnik. No nie ma tutaj żadnego problemu, a naprawdę wiele tych kuchenek takich kompaktowych, gdzie wszystko składamy, żeby jak najmniej miejsca zajęło w ekwipunku. No niestety tą kompaktowość opłacamy tym, że później albo nam naczynie spada z kuchenki, trzeba bardzo pilnować, albo sama kuchenka jest mało stabilna. No tutaj ewidentnie nikt nie poszedł w jakiś ultra light, czy też właśnie kompaktowość, ale bardziej w stabilność. No i ciężko mówić, żeby był to minus tej kuchenki. Więc zobaczmy, jak się jej używa. Odkręcamy podstawę, taką, prosta sprawa. No i używamy kartuszy. Kartusza sobie nie przygotowałem, <laughs> ale mam go w plecaku, tylko go tutaj nie przyniosłem, więc cięcie. Podobne kartusze w sklepie naszego sponsora w armyworld kropka p l znajdziecie po piętnaście złotych sztuka, więc to nie jest jakiś wielki wydatek. To są kartusze, można powiedzieć, jednorazowe, choć nie do końca, ale już tłumaczę, o co chodzi. Kiedy umieścimy taki kartusz w kuchence, a robimy to w ten sposób, że wkładamy go w podstawę i teraz kuchenkę nakręcamy na górę. Nastąpi przebicie. O, słyszeliście? Zasyczało, trzeba dokręcić mocniej, żeby gaz się nie ulatniał. A, zapachniało gazem.
No ale nie ulatnia się już, bo tu jest zakręcony ten zawór. No i właśnie, w ten sposób nawet już po biwaku możemy kuchenkę przenosić. Więc to nie jest tak, że to jest kartusz jednorazowy na jeden wypad, tylko po prostu ta jego jednorazowość, yy, chodzi o to, że nie wyjmujemy go już z tej kuchenki, nie użyjemy go z innym sprzętem. On w tej kuchence po prostu zostaje do momentu, aż wyczerpie się w nim gaz, aż go zużyjemy podczas tam drugiego, trzeciego, czwartego czy któregoś z kolei wypadu w teren. Więc no to jest też dosyć yy, logiczne, że najlepiej przenosić w ten sposób, bo skoro kartusz znajduje się w środku w kuchence, to też nie zajmuje nam dodatkowo miejsca w ekwipunku. Osobne przenoszenie kuchenki i kartusza, no to to jest większa ilość miejsca zajęta w plecaku, a tego staramy się unikać. Więc jeżeli już mówimy o takiej kuchence stabilnej, większej i tak już nieskładanej, no to lepiej rzeczywiście ten kartusz w środku przenosić. No i dobra, jak sobie radzimy z tą kuchenką? Drobny minusik jej jest taki, że nie ma tutaj zapalnika. No musimy użyć zapałek, yy, możemy użyć krzesiwa, czegokolwiek, żeby ta iskra powstała, żeby nastąpił zapłon gazu, który się będzie tutaj ulatniał. Wiele kuchenek turystycznych ma takie zapalniki elektryczne, wystarczy tylko nacisnąć, kliknąć i powstaje płomień. To jest bardzo przydatna funkcja, dlatego że może się zdarzyć, że zapomnimy tej zapalniczki, tych zapałek, no i wtedy kuchenka staje się bezużyteczna. Sprawdźmy, jak ona działa. Odkręcam ten zawór. O, i słyszymy od razu, jak gaz się ulatnia przez te tutaj dziurki. Jak przechylę, no to wiadomo, to on zacznie się skraplać trochę, więc tego staramy się unikać. Przechylania w ogóle gazu. No i teraz ja jestem cały w gazie. Jak teraz zrobię iskrę, to mi tutaj buchnie. Więc przygotujcie się na fajerwerki, ale poczekajmy, aż to się trochę rozejdzie. Nie przechylamy kuchenki. Ja chciałem wam pokazać, ale widzicie, jak to się skończyło. O, niech to sobie troszkę się tak... O, nie widzimy żadnej chmury, jest ok. Możemy użyć nawet krzesiwa. Za pomocą pokrętła reguluję siłę płomienia. On może być dla was teraz niewidoczny, ale z pewnością widzicie taką deformację tutaj powietrza. Yy, po prostu powietrze naokoło jest gorące. No chyba że nie widzicie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na filmie, ale nie ma co gadać, trzeba testować. Wlejemy sobie trochę wody do czajniczka i spróbujemy ją po prostu zagotować. No i widzicie, i teraz minusem tego, że tutaj nie ma takiego y, zapalnika piezoelektrycznego jest to, że ja kiedy zakręcę tę kuchenkę, ja na nowo będę musiał krzesać iskrę, na nowo będę musiał to odpalać, szukać krzesiwa i tak dalej. Nie mogę sobie na chwilkę jej wyłączyć. A gdyby był zapalnik, ja sobie na chwilkę wyłączam, potem odkręcam, tylko klik i z powrotem mam płomień. No to jest duże udogodnienie i to jest jedna rzecz, której mi bardzo brakuje w tej kuchence. No ale już nie gadamy, tylko testujemy. Wlejemy sobie wodę.
Ile tu tego było? Pół litra. Pół litra wody do czajniczka. Czajniczek na palniczek. Cóż za słitaśne zdrobnienia. I gotujemy. No dobra, po co ja to w ogóle gotuję? Wodę samą. Ano po to, że chcę przyrządzić herbatkę leśną. Herbatkę z igiełek świerkowych. Powiecie, cóż to jest za wymysł, bo sporo osób, ja wiem, że tutaj jest nowych na kanale, niekoniecznie obeznanych z tematyką survivalu czy też bushcraftu, a bardziej zainteresowanych gadżetami marketowymi. Więc tłumaczę po raz kolejny, co to takiego jest ta herbatka. To jest taki klasyczny napój leśny. Jeżeli jesteśmy w lesie, mamy tylko wodę, a nie chcemy pić takiej gorącej wody po prostu, tylko potrzebujemy jakiegoś smaku, to najprostszą metodą są zawsze gałązki świerkowe, dlatego że one są w naszych lasach niemalże wszędzie. A skoro są niemalże wszędzie, to łatwo je pozyskać. Gotujemy wodę i kiedy ona zacznie wrzeć, zakręcamy palnik, wrzucamy te igiełki do środka, parzymy po prostu herbatę z tego. Jakie są właściwości? No, po pierwsze smak lekko kwaskowaty, aromatyczny, taki żywiczny. Po drugie właściwości, witamina C. Dawniej w epoce wielkich odkryć geograficznych marynarze przewozili takie gałęzie świerkowe na pokładach statków i parzyli właśnie napary z nich po to, żeby zabezpieczyć się przed szkorbutem. W ten sposób dostarczali sobie witaminy C. No i my taką herbatkę właśnie dzisiaj sobie przyrządzimy. Nic tutaj nie trzeba wymyślać, po prostu potrzebuję zagotowanej wody. Ona jeszcze się nie zagotowała, więc czekamy. Mogę bardziej odkręcić zawsze. Poczekamy, aż zacznie bulgotać. Zaraz wam pokażę, jak zacznie się gotować, żeby nie było, że się nie gotuje. I nie zrobiłem cięcia, jak zauważyliście zapewne. Gadam jakieś głupoty, być może będzie nudno, ale chcę, żeby po prostu to wszystko się działo w czasie rzeczywistym, żebyście zobaczyli, ile czasu trzeba, żeby zagrzać pół litra wody w, za pomocą tej kuchenki. Więc woda się podgrzewa. Za chwilę sobie zajrzymy tutaj do środka również bez cięcia. Pojawiają się pierwsze takie bąbelki, pęcherzyki, więc za chwilę wszystko będzie gotowe. Ja sobie odłożę moje igiełki świerkowe na bok. Chodźcie tutaj do mnie, żebym tego jeszcze nie strącił. Zmienimy perspektywę kamery i sprawdzimy, co tu się dzieje. A, muszę ją trochę ustawić, bo to wiecie.
To się wszystko samo nie zrobi. No i sprawdzamy, czy woda się już gotuje. No można powiedzieć, że zaczyna się gotować. Już ta powierzchnia wody drży, pojawiły się te pierwsze mini bąbelki. Za chwilę będziemy mieli wodę gotującą się, ale tak naprawdę już teraz mógłbym tutaj wrzucić te igiełki świerkowe, bo ona jest już gorąca dostatecznie, a to jest czysta woda. To nie jest woda, którą muszę uzdatnić do picia, tylko taka, którą mam po prostu z butelki. Więc już teraz mógłbym to wrzucić. Widzimy, że z tego dzióbka tu ulatnia się para wodna, a to jest znak, że woda no już się w zasadzie gotuje. Ale gadam głupoty, prawda? No gadam, żeby coś gadać, żeby było wszystko w czasie rzeczywistym. Sprawdzamy. No i woda gotuje się. Nareszcie, więc możemy teraz łatwo odmierzyć czas. Tutaj pojawi się na ekranie, ile to wszystko trwało. Gotowanie pół litra wody za pomocą tej kuchenki. Teraz mogę zakręcić. Do gorącej wody wrzucam igiełki. Ach, parzy. I co? I nic. Czekam. Najlepiej to jeszcze przykryć, żeby się dobrze zaparzyło. I czekamy. Wielokrotnie podczas testów pisaliście mi w komentarzach, że o Jezu, ale tam były cięcia przecież, skąd mam pewność, że to nie jest jakieś oszustwo. No i niestety w większości przypadków nie da się zrobić takiego testu bez cięć. Tutaj dzisiaj nam się udało, tylko dlatego, że w miarę krótko trwało gotowanie tej wody. No i też widzieliście, lałem wodę, gadałem, gadałem, żeby coś się na tym filmie jednak działo. No ale jeżeli testy są yy, rozłożone w czasie dużo bardziej, dużo dłużej to wszystko trwa, no to nie ma takiej fizycznej możliwości, żebym ja to wszystko ciągiem nagrał, bo nikt by tego nie oglądał. Filmu, który trwa godzinę, który trwa dwie godziny, no nie ma takiej opcji, gdzie te przerwy, to milczenie moje nie jest wycinane. Tu chodzi zawsze o to, żeby dało się ten materiał później obejrzeć rzeczywiście. No ale jeżeli jest taka możliwość, że test można przeprowadzić w czasie rzeczywistym, no to tak jak dzisiaj działamy po prostu. I okazało się, że można jak najbardziej zagotować wodę w przystępnym czasie. Za długo to nie trwało za pomocą takiej kuchenki, więc cóż mogę rzec? Dobra kuchenka w bardzo niskiej cenie, stabilna przede wszystkim, bo zauważyliście przecież, że ani razu nic mi się tutaj nie zachwiało, ani sama kuchenka się nie zachwiała, ani też ten czajnik na palniku się nie zachwiał. Więc po pierwsze stabilna, po drugie funkcjonalna. Wszystko się tutaj dzieje tak, jak powinno, wszystko działa tak, jak powinno. Drobny minus to, że nie ma tego zapalnika, no i trzeba sobie radzić z krzesiwem, albo zapałkami, albo zapalniczką, z czymkolwiek, z jakimś źródłem ognia. To jest jedyny minus, jaki tutaj znajduję. No i może być minusem jeszcze to, że ona jednak trochę miejsca w plecaku nam zajmie, bo nie jest składana, nie jest kompaktowa.
No ale cóż, coś za coś. Kiedy ona nie jest składana i kompaktowa, to za to jest dużo bardziej stabilna. No zresztą, czego byśmy się mieli spodziewać w tej cenie? Moim zdaniem fajna kucheneczka. Nie wiem, jak wy uważacie. Naleję sobie trosz-, troszkę tego naszego wywaru. Zobaczmy, jak to wygląda. Jeszcze nie wiem, czy nabrało ten kolor taki. O, jeszcze trochę jest. Zobaczycie, jak wam pokażę do kamery. To zależy od tego, ile tych igiełek, y, użyjemy. Mój ma taki leciutki kolorek seledynowy. O, widzicie. Leciutko taki seledynowy kolorek. Może być jeszcze bardziej intensywny, wpadający troszkę w żółć. No to zależy od tego, ile użyjemy tych igiełek świerkowych. Można taką herbatkę również zrobić z igiełek, y, sosnowych. Można też użyć innych liści i liści, no to były igły, no ale dobra, innych liści, jakie znajdziemy w lesie, na przykład liści malin, liści jeżyn, poziomek. Wszystko to możemy wrzucić do takiej wody i wypić sobie leśną herbatkę. To jest dużo lepsze niż zabieranie z domu kawy, herbaty, bo pijemy to, czym się otaczamy. No po to chyba idziemy do lasu, żeby trochę załapać tego kontaktu z naturą, z przyrodą, więc myślę, że takim dopełnieniem jest właśnie leśna herbatka, a nie coś, co zabieramy z domu. Na zdrowie. Coś mnie żre. To też ten kontakt z przyrodą, z naturą. Dzięki za uwagę. Zapraszam was, żeby nie było, bo tak powiem, zrobił i nie wypił. Ale gorące jest. Metalowy kubek. No, gorące jeszcze. Ale smak bardzo fajny. Więc zapraszam was już teraz na kolejne odcinki. Dajcie znać w komentarzach, jaki asortyment, jakich sklepów najbardziej was interesuje, bo nie jestem do końca pewien tego Action. No, przetestowaliśmy dzisiaj, ale czy będzie tym zainteresowanie, bo jednak jest to sklep mniej dostępny niż taka Biedra i Lidl. No i zapraszam was na kanał sklepu Armyworld. Tam również pojawiły się ostatnio, y, tańsze przedmioty. Jeżeli mówimy o Blackout Boxie, tej skrzynce takiej, w której trzymamy rzeczy na blackout, y, na przykład latarka na dynamo, więc warto zajrzeć. Latarka na dynamo chyba za trzydzieści złotych. No a tymczasem co? Na razie trzymajcie się czołgiem, no i do kolejnego odcinka.